Całowanie w usta Joe Swanberga. Reżyser jest z nami.
Welcome, welcome, ladies and gentlemen. Welcome very warmly on the screening of Kissing on the Mouth, and the director, Joe Swanberg, is here with us. Give him a big hand.
Zanim zaczniemy projekcję, chciałby powiedzieć Państwu kilka słów.
Before we start the screening, Joe would like to tell you a few words.
Hi.
Cześć!
So I'm having a very unique experience.
A więc no, przechodzę przez bardzo wyjątkowe doświadczenie.
My whole life is being dug up and put on the screen all in the course of 4 days or something,
Całe moje życie jest tu wykopywane i rzucane na ekran w ciągu 4 dni chyba.
which is a little more overwhelming than I expected it to be, I think.
Co jest nieco bardziej powalające, niż spodziewałem się wcześniej.
But tonight we have the I hope the pleasure, though I'm not entirely sure,
Ale dziś wieczorem mam nadzieję, że będziemy mieli przyjemność
to see my first film, which I haven't even watched in probably 5 years. So
zobaczyć mój pierwszy film, który chyba ja nawet nie oglądałem go przez 5 lat.
if anybody knows the term mumblecore, this sort of idea of mumblecore films,
Jeśli ktoś z Was zna to pojęcie mumblecore i filmy typu mumblecore,
this is a prime example of it. The film was premiered at the South by Southwest Film Festival in Austin, Texas in 2005,
to jest absolutnie taki przykładowy egzemplarz tego. Ten film był w 1985 roku bodaj na festiwalu w Austin, w 2005 na festiwalu w Austin w Teksasie.
2005.
which is where the term mumblecore was invented at that festival that year,
Dokładnie tam właśnie, na tym festiwalu i w tym roku powstał termin mumblecore.
referring to this film and a few others that were at the festival that year.
W nawiązaniu do tego filmu i do paru innych, które były na tym festiwalu. Chyba jakiś mikrofon wycelowany w głośnik.
Właśnie się zorientowałam.
So I hope you like it. I'll be back afterwards. I'll answer any question you could possibly have about it. And
Także mam nadzieję, że będzie się Wam to podobało i oczywiście wrócę tutaj po pokazie. Postaram się odpowiedzieć Wam na wszelakie pytania, jakie moglibyście tylko mieć.
my wife, Chris, will be here as well, who is in the film and who helped me make the film.
I
She was my girlfriend at the time. Now she's my wife.
moja żona Chris będzie tutaj wtedy też. Żona, która gra w tym filmie, wtedy zresztą była moją dziewczyną, teraz jest żoną.
Yeah, so I hope you enjoy. I'll see you when it's over.
Także myślę, że dobrze będziecie się bawić. No i do zobaczenia, jak to się skończy.
Zapraszamy na film.